Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy sobie o brązowej wodzie w basenie. Jak się tego pozbyć? Dlaczego to powstaje? A może Twój basen potrzebuje witaminy C? Zapraszam na dzisiejszy odcinek.
Let us die young or let us live forever. We don't have the power, but we never say never. Sitting in a sandpit, life is a short trip. Music's for the sad. Can you imagine?
Brązowa woda w basenie jest w większości przypadków wynikiem zbyt wysokiego stężenia żelaza i manganu. W naszym basenie przeważnie występuje po napełnieniu wody ze studni przydomowej. Woda w studni posiada bardzo dużo różnego rodzaju minerałów. Jednych więcej, drugich mniej. Ale naszym problemem jest żelazo. To ono sprawia, że woda robi się brązowa po dodaniu chloru do wody. Substancje na początku są bezbarwne, ale po reakcji z chlorem uaktywniają się i zmieniają naszą klarowną wodę w brązowo-rudawą. Zapewne dużo osób zadaje sobie pytanie, czy można się kąpać w takiej wodzie? Zapewne osoby, które nie posiadają wody z wodociągów, w domu się kąpią. W łazience na kranach, umywalkach, pod prysznicem można spotkać twardy osad spowodowany żelazem. I to właśnie on jest niebezpieczny dla naszego basenu, ponieważ zaczyna nam korodować instalacja basenowa, na ściankach basenu robi się osad. Woda w basenie jest cierpka, twarda i ma nieprzyjemny zapach. Jak się tego pozbyć? Opowiem Wam na moim przykładzie, jak udało mi się wygrać walkę z brązową wodą, aby cieszyć się z czystej, przejrzystej wody. Na początku musimy wstrzymać filtrację na dwadzieścia cztery godziny, aby cały osad opadł na dno. Później musimy delikatnie odkurzyć dno basenu. Musimy to robić bardzo powoli i delikatnie, aby nie wzruszyć zanieczyszczonego dna. Jaki odkurzacz będzie do tego odpowiedni? Jakiś czas temu robiłem recenzję jednego z najlepszych i najtańszych odkurzaczy ręcznych z przeprowadzonym małym ulepszeniem, dzięki któremu wyłapuje najdrobniejsze zanieczyszczenia z wody, nawet piasek. Po odkurzeniu basenu najlepiej będzie użyć preparatu Super Floc. Również był o nim film na moim kanale, więc serdecznie zapraszam. Floc to preparat, który przeprowadza koagulację w naszej wodzie. Co to znaczy? Wszystkie drobne i niewidoczne brudki łączą się w większe grupy i dzięki temu zaczynamy je widzieć. Po dodaniu tego preparatu znów musimy odczekać około dwunastu godzin, aby wszystko osiadło na dno i odkurzamy nasz basen. Więc jak widzicie, odkurzacz basenowy jest niezbędny, jeśli chcemy cieszyć się z czystej, zdrowej wody. Później uruchamiamy nasz filtr i cały czas filtrujemy wodę w basenie. Najlepiej, aby basen w ciągu dwudziestu czterech godzin był przefiltrowany dwa trzy razy.
Do tego musimy sprawdzić, czy filtr się nie zapchał. Jeśli jest to pompa piaskowa, należy wypłukać piasek, używając odpowiedniej funkcji w naszym filtrze. I zalecam takie płukanie przeprowadzić kilka razy dziennie. Pamiętajcie, że o czystość basenu musimy dbać cały czas, nie tylko na początku, lecz przez cały sezon. A co z metodą z witaminą C? Polega ona na wrzuceniu do basenu z brązową wodą dużej ilości kwasu, czyli naszej witaminki C, i wymieszaniu go z wodą. Po chwili uzyskujemy rezultat przejrzystej wody. Pamiętajcie, woda z żelazem jest bezbarwna, dopóki nie doda się chloru. Chlor powoduje, że żelazo robi się widzialne. Natomiast metoda z witaminą C jest po prostu odwróceniem tego procesu. Po dodaniu witaminki żelazo znika z wody, lecz stężenie w wodzie basenowej pozostaje takie samo. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się spodobał. Zachęcam Was do podzielenia się swoim doświadczeniem w komentarzach pod filmem. Kto ma ochotę zostawić subskrypcję i łapkę w górę, zostawia. Trzymajcie się, hej!